W tym odcinku zapraszamy Państwa do wsi Zelgoszcz, która leży w powiecie starogardzkim w gminie Lubichowo, a panie z koła gospodyń wiejskich Zelgoszcz pokażą nam, jak przygotować pyszny deser, który nazywa się jabłkowy jubel.
Witamy wszystkich, jesteśmy Kołem Gospodyń Wiejskich z Zelgoszczy i przygotujemy dziś dla Państwa nasz deser jabłkowy jubel. Do jabłkowego jubla będziemy potrzebować miód, dodajemy płatki owsiane, dodajemy orzechy włoskie i suszoną żurawinę. Wszystko mieszamy i z tego zrobi nam się taka granola, którą będziemy zapiekać w piekarniku. Wykładamy to na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Rozłożymy to i będziemy zapiekać około dwudziestu minut, dwudziestu pięciu, zależy jak kogoś piekarnik tam grzeje, i wsadzamy to. W międzyczasie przygotujemy sobie jabłka. To są jabłka przygotowane tak jak do szarlotki. Ugotowane, ostudzone. Dodajemy do tego cynamon. Mieszamy. W międzyczasie już Krysia ubije nam śmietankę, która posłuży nam do dekoracji. Śmietankę mamy już prawie ubitą. Wyłączamy mikserek i będziemy za chwilę wyjmowali naszą granolkę. Granola nam wystygła, już jest wystudzona. Nakładamy do pucharków. My mamy u nas kieliszki, żeby się fajnie nam prezentowało. Na dół kładziemy granolę. Na to Krysia już będzie kładła zaraz ubitą śmietankę. Śmietanka jest, nie jest, śmietanka jest tak, to jest sama śmietana ubita, bez cukru, bo w granoli jest miód, jabłka też są słodkie.
Jeszcze raz wtedy.
Tak, żeby przełamać ten... Dobra. Nie, nie, to też już tam można dołożyć. Dołożę Pani już do tego. Tu, o, tu można. Dobra. I jeszcze tu troszeczkę dołożymy. O, tutaj. Teraz do tego dodajemy uprażone jabłka.
Z cynamonem. I teraz na to nam mamy to łyżką. Nie mamy przy sobie rękawa cukierniczego. Tu w naszej kuchni świetlicowej. My zrobimy tą łyżką tą śmietanę i ona nie jest tak, może nie będzie elegancko, ale smakować będzie na pewno super. I teraz na to będziemy dawać jeszcze śmietankę. Teraz udekorujemy te nasze desery jeszcze suszoną żurawiną, listkami mięty. I życzymy Państwu smacznego.